Witamy w kolejnym już odcinku z waszej ulubionej serii, czyli prezentacji agentów. Dzisiaj skupimy się na bohaterze, o którym częściowo opowiedziałem wam w materiale o top 5 agentów do szybkiego wbijania rangi w Valorancie. Koniecznie sprawdźcie ten film, jeśli jeszcze go nie widzieliście. Wracając jednak, po klipach w tle możecie się już chyba domyślić, że porozmawiamy dzisiaj o Jett, która jest postacią klasy szturmowiec. Agenci z tej klasy za pomocą swoich umiejętności powinni jako pierwsi nawiązywać kontakt z wrogiem, jak i zdobywać najwięcej zabójstw dla swojej drużyny. Zacznijmy zatem od omówienia jej umiejętności oraz ich podstawowych zastosowań. Zaczniemy od jej pasywnej umiejętności. Tak, nie przesłyszeliście się, Jett jako nieliczna agentka Valorant posiada pasywkę, którą w jej przypadku jest szybowanie. Umiejętność tą aktywujecie przytrzymując klawisz skoku, przez co Jett będzie wolniej opadać na ziemię. Pozwoli wam to niejednokrotnie doskoczyć do miejsc niedostępnych dla innych bohaterów oraz uniknąć obrażeń podczas upadku z wysokości. Jej pierwszą umiejętnością możliwą do zakupu jest zasłona chmur, która jest niczym innym jak smokiem blokującym wizję. Jett może mieć ich aż 3. Jeżeli przytrzymacie przycisk od rzucania tej umiejętności, to będziecie w stanie zakręcić dym w stronę, w którą celujecie. Pozwoli wam to na odcinanie pewnych miejsc mapy bez bezpośredniego ich pikowania. Następny z kolei jest prąd wstępujący, którego użycie powoduje, iż nasza agentka natychmiast podskakuje wysoko do góry. Warto jednak dodać, że przeciwnicy z dość daleka będą w stanie usłyszeć, gdy używacie tej umiejętności. Dlatego warto jej używać głównie do wskoczenia na jakieś przedmioty w początkowej fazie gry lub jeszcze nawet w trakcie trwania zakupów. Prąd wstępujący może być też przydatny podczas używania umiejętności specjalnej Jett, o której porozmawiamy za chwilę, lub do przeskakiwania nad pułapkami Cyphera czy kulą spowalniającą Sage. Przejdźmy teraz do jej umiejętności podstawowej, którą jest pomyślny wiatr. Jest ona oczywiście darmowa i odnawia się po zdobyciu dwóch fragów. Użycie jej powoduje, iż Jett natychmiast doskakuje w stronę, w którą akurat się poruszacie. Musicie jednak uważać, wyciągnięcie broni po użyciu pomyślnego wiatru trwa dłuższą chwilę. Co więcej, tak jak w przypadku prądu wstępującego, wszyscy przeciwnicy w pobliżu będą słyszeć, że używacie właśnie tej umiejętności. Burza Ostrzy to Ultimate Jett, do którego wymagane jest zdobycie 6 ładunków. Tuż po użyciu go nasza agentka wyciąga 5 śmiertelnych ostrzy, którymi następnie może miotać w przeciwników. Każde z ostrzy zadaje 50 obrażeń w ciało i 150 w głowę. Jett może miotać ostrzami na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest kliknięcie lewego przycisku myszy, które powoduje, że będziecie rzucać nożami pojedynczo, jeden za drugim. Drugi tryb rzucania uruchamiacie za pomocą prawego przycisku myszy. Wtedy Jett wyrzuci wszystkie ostrza naraz. Co najważniejsze, po każdym fragu nasza bohaterka odświeża liczbę swoich noży do 5.
Ciekawostką na temat burzy ostrzy jest fakt, że jeżeli Jett padnie podczas używania ulta, a następnie zostanie wskrzeszona przez Sage, to pojawi się na polu bitwy z nadal gotowym do użycia ultimatem.
Siema, z tej strony Neex i tak się składa, że Jett jest moją ulubioną postacią, dlatego pokażę wam dzisiaj parę sztuczek, które mogą się wam przydać. Pierwsza z nich dotyczy pasywnej umiejętności naszej dzisiejszej głównej bohaterki. Używając zaledwie szybowania, jesteście w stanie dostać się na niedostępne dla pozostałych agentów miejsca, nie używając przy tym prądu wstępującego. Dobrym przykładem jest tutaj mapa Bind, gdzie czy z Heavenu, czy ze skrzynki koło shorta jesteście w stanie skoczyć, a następnie szybować aż do samej ciężarówki, z której to już bez żadnego problemu dostaniecie się na jakiekolwiek boksy. Możecie korzystać z szybowania w przeróżnych miejscach na każdej z dostępnych map, czy to Split, czy Ascent, czy Heaven. A propos Heavena, to tutaj zaczniemy, jeżeli chodzi o wskazówki dotyczące zasłony chmur. Smoki Jett nie są bardzo długie, bo trwają jedynie 7 sekund, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że przydadzą się wam one niejednokrotnie do spowolnienia rushu przeciwnego zespołu. Jeżeli do takiej sytuacji dojdzie, to pamiętajcie, by smokować daną miejscówkę głęboko, właśnie w taki sposób. Dlaczego? Ponieważ przeciwnicy, którzy zdecydują się rushować przez waszą chmurę, będą musieli piknąć więcej miejscówek w tym samym momencie, przez co będą łatwiejszym celem do zabicia. Jednakże grając po stronie atakującej, rzucajcie smoka zupełnie na odwrót, tak by móc z niego uciec w różne strony. Wybieganie ze smoka nie jest jednak zawsze najlepszym rozwiązaniem, dlatego być może lepiej byłoby po prostu odciąć wizję przeciwników w najmocniejszych punktach na danym bombsite. By robić to bezpiecznie, a zarazem skutecznie, możecie nauczyć się line-upów. Jak widzicie, jestem w stanie rzucić zasłonę chmur na okno bez pikowania bombsite'a. Jeśli chcielibyście odcinek z najbardziej przydatnymi line-upami dla wszystkich agentów Valorant, to dajcie nam o tym koniecznie znać w sekcji komentarzy. A teraz czas na prąd wstępujący. Działanie jego jest proste i raczej ciężko tu o jakieś triki tylko i wyłącznie z nim związane. Warto zajmować nim pozycje, które są zazwyczaj niedostępne dla pozostałych agentów. Na przykład okno na mapie Heaven od strony bombsite'u. Przeciwnicy mogą nie spodziewać się, że ktoś trzyma tą pozycję. Prąd wstępujący powinniście używać wraz z pomyślnym wiatrem, by na przykład spuszować bombsite B na Heaven, czy szybko przeskoczyć nad lodową ścianą Sage. Sam pomyślny wiatr jest niesamowicie przydatny, jest to jedna z moich ulubionych umiejętności. Po pierwsze, niszczy on pułapki Cyphera, także możecie bez problemu puszować bombsite, na którym rozstawia on swoje linki. Umiejętność ta jest też niesłychanie przydatna do pikowania w sposób, w jaki przeciwnik się tego nie spodziewa, szczególnie na początku gry, kiedy to tylko Jett może być w danych miejscach tak szybko, na przykład na longu na mapie Bind. Ostatnim zastosowaniem pomyślnego wiatru jest natychmiastowa ucieczka z niebezpiecznej dla was pozycji. Pozwala on wam pikować o wiele agresywniej z operatorem, ponieważ zawsze macie czas na ucieczkę.
Jeżeli chodzi o Ultimate Jett, jest on dość specyficzny, jeżeli chodzi o dawanie wskazówek, ponieważ chodzi w nim głównie o wasz aim. Tak naprawdę jedyne, co mogę wam powiedzieć, to to, że czasami możecie zagrać z burzem ostrzy, jeżeli nie stać was na broń, dzięki czemu nie musicie grać eko rundy. Podsumowując, Jett jest bardzo silną postacią, szczególnie dla gracza, który umie posługiwać się operatorem. Nie jest jednak ona łatwa w opanowaniu, także bądźcie rozważni, wybierając ją w waszych meczach rankingowych. Na dziś to tyle. Ja się z wami żegnam i zapraszam was do obejrzenia pozostałych filmów. Na razie.